Cześć, Tarotka z tej strony. Witam wszystkich na moim kanale, a zwłaszcza serdecznie witam zodiakalne wagi, ponieważ jest to horoskop na lipiec dla Was, na lipiec 2020, na lipiec dla wagi. I zobaczymy, cóż tu karty, cóż tu tarot mówi dla wagi na lipiec. Waga zodiakalna. U, diabełka mamy. Kieliszeczka, tam by kieliszeczek było, by ktoś w nałogu nie utkwił albo za dużo sobie tam nie polewał. O, ja powiem tak. Moje drogie wagi, mogą być takie historie, że może być tak, że z kimś, z kim wcześniej darliście w jakiś sposób koty, że możecie dojść do porozumienia, tak? Czyli z kimś była jakaś tam wojenka, były walki, potyczki, pyskówki, jakieś, nie wiem, nieczyste zagrania i możecie z tym kimś dojść po prostu do porozumienia nagle. No, tak i fajnie się z tym poczuć, jakby, no, ale może być tak, że jeśli ktoś wcześniej Wam wbijał jakieś szpile i to Wy byliście tą osobą, że tak powiem, upodloną i nie tak potraktowaną, to może się zdarzyć taka historia, że to Wy teraz po prostu tak podziałacie, że Wasze będzie na wierzchu. No i wszystko w tym temacie, moje drogie wagi. Więc ja myślę, że wasz wróg czy wrogowie w miesiącu lipcu powinni naprawdę drżeć, nie zadzierać z Wami, ponieważ w razie co, no to królowa buław już robi tak, że jej jest na wierzchu, tak? I nie tylko jakaś tam wojenka, potyczka, ale cała wojna będzie wygrana. No i może być też tak uwaga, że żeby komuś tam się nie chciało zdradzić, zdrady mieć, moje drogie wagi. Ok, zobaczmy, jakież tam temat przewodni. Po pierwsze równowaga, tak, zachowanie równowagi w swoim życiu, więc odnośnie tego, co przed chwilą mówiłam, jakiejś tam złośliwości, kąsania wrogowie, tak, no warto, żeby ta równowaga była zachowana, emocjonalna, ale też i pod każdym względem. Mogą być też jakieś zakupy, wydawanie pieniędzy, otrzymywanie pieniędzy, ktoś może być hojny bardzo dla Was, albo Wy kogoś możecie chcieć wspomóc, tak, jakby to jest temat przewodni, może ktoś się o pomoc do Was zwróci, albo Wy do kogoś. Tak? Może ktoś zwróci się do Was o pomoc z tych początkowych kart, jakbym miała i razem z tą przeczytać, to może ktoś zwrócić się do Was o jakąś właśnie pomoc, pożyczkę, zapomogę, albo żeby ich wspomóc w jakiejkolwiek sprawie. Ktoś, kto wcześniej, nie wiem, może Was nie tak potraktował, no a teraz przychodzi do Was z podkulonym ogonem i to Wy mu w jakiś sposób udzielacie wsparcia, I tym samym macie go w garści, macie go w szachu, wasze jest na wierzchu, tak? To też taka historia może być, ale generalnie jakieś wypłaty, wpłaty, wpłaty, wypłaty, odszkodowania, zakupy, wspomaganie kogoś, udzielanie pomocy, dbanie o równowagę, tak? Sprawy diety, no takie rzeczy mogą być tutaj dla Was tematem przewodnim. No, jakieś umartwianie się, tak? Odchodzi do przeszłości, myślenie, taka burza mózgu, zamartwianie się, kombinowanie, może myślenie na temat skąd wezmę pieniądze, albo czy wystarczy mi na kupno czegoś, tak? Czy kredytu mi udzielą. No takie mogą być tematy. I z kart początkowych, jakbym miała sobie to pomyśleć, no to po jakichś wielu perypetiach, słuchajcie, udaje się, być może chcieliście kredyt otrzymać albo, no nie wiem, jakąś coś kupić, tak? I byliście odprawiani z kwitkiem i nagle się udaje po prostu przeforsować jakieś problemy. Udaje się to po prostu i jesteście na pozycji zwycięskiej, tak? Problemy zostały pokonane, zwycięstwo króla buław ogarnęła sytuację, ma co chce, więc taka może być sytuacja. Natomiast jakby to odchodzi do przeszłości, tak? Też jeżeli w sprawach jakichś tam prywatnych byliście przez kogoś dziobani, nie wiem, kłótnie, potyczki, zostaliście pokonani w jakiejś bitwie i tutaj było zamartwianie. Warto dojść teraz, odzyskać tą równowagę, bo z kart początkowych bynajmniej karty zapowiadały, że to wasze teraz może być na wierzchu, tak? Jeżeli będziecie dążyli do tej równowagi i takie oko za oko, ząb za ząb, tak? Jak ty mi tak, to ja ci odpłacę tym samym, wyrównam rachunki, to po prostu okaże się, że wasze jest na wierzchu, więc no w tym miesiącu, drogie wagi, ja nie chciałabym być waszym wrogiem i to już odchodzi do przeszłości i należy, żeby takie klimaty odeszły do tej przeszłości. Może być tak, co ja powiedziałam na początku, że sprawa diety, tak, dla niektórych może być ważna, zwłaszcza jeżeli były jakieś kłopoty, zmartwienia i tym się zajęliście i przestaliście niektóre wagi panować nad swoją dietą, to jakby może być taki temat dla niektórych wag, że nie zauważacie, że nadal jakby za dużo zmysłowych rozkoszy typu smak, tak? <laughs> Typu smak <laughs> i czucie, bym powiedziała. Czyli należy popracować po prostu nad dietą, wyrównać sobie coś tam, bo może za dużo tego jedzonka, a też dla niektórych i za dużo picia. I jakby to jest, że wy nie zauważacie, że trochę za bardzo w tym kierunku poszliście i trzeba jakby to wyrównać, tak? To taka by była historia dla tych, których powiedziałam o diecie. Natomiast może być też tak, że niektóre wagi Nie zauważają, że nie zajmują się swoimi sprawami, a powinny, tak? Że no jakby grzęźniecie, coś trzeba by właśnie komuś oddać, coś wyrównać, jakieś rachunki, a wy jakby, no nie wiem, i coś już zakończyć, a wy albo nie możecie czegoś skończyć, albo się w ogóle, albo jakieś wojenki nie możecie skończyć i za długo ciągniecie, albo niektóre wagi mogą, że w ogóle się nie zabierają jeszcze za to, tak? A już powinny. Już powinny coś zakończyć. Też może być tak, że chodzi o romans, że niektóre wagi mogą być w romansie i mogą nie zauważać, że są bardzo uzależnione od tego romansu, że troszeczkę to wyniszcza ich życie albo w jakiś sposób no to życie troszeczkę psuje, tak? I należałoby zaprowadzić tą równowagę, należałoby dokonać takiego rozliczenia, czy w moim życiu jest wszystkiego porówno, czy ja daję tyle, ile otrzymuję, czy mi ktoś oddaje tyle, ile ode mnie otrzymuje, tak? To też tak może być, ale też dla samotnych wag może być taka historia, że kompletnie nie zauważają, że ktoś po prostu na was leci i to tak leci, że no, spojrzenie ma naprawdę głębokie, bardzo głębokie, bardzo <laughs> lubieżne wręcz bym powiedziała. I wy tego po prostu nie zauważacie, drogie wagi. No a cóż tam było w kartach początkowych? Tam była królowa buław, tak? Jeśli zechcesz, możesz no, mieć romans, możesz mieć osobę, która nawet do ciebie by powróciła chętnie, jeżeli było jakieś rozstanie. Więc no, tego nie widzi waga. No właśnie, no i waga nie widzi tego, dlategoż może się przytrafić taka sytuacja, że w pewnym momencie waga po prostu będzie zdychała z nudów i tak taką apatią ziała, no bo nie zauważa po prostu, że ktoś leci na nią, że patrzy na nią pożądliwie. Może być też tak, że waga, która za dużo sobie pozwala w jedzonku tudzież piciu, jeśli w piciu, no to w pewnym momencie po prostu będzie leżała na kacu i będzie potrzebowała się nie mogę się wysłowić w tym momencie, no będzie musiała się uzdrowić, tak? <laughs> Na taką rekonwalescencję się udać i się po prostu uzdrowić. Natomiast Wagi, które za dużo sobie folgują, no, mogą być po prostu w pewnym momencie z siebie niezadowolone. Więc szybciutko, jako ta królowa buław, bierzemy się za uprawianie sportu, ta królowa buław z początkowych kart, bierzemy się za uprawianie sportu, za swoją urodę, za swoją seksualność, tak, za swoją atrakcyjność i doprowadzamy równowagę w swoim życiu, a także u siebie, tak? Po co? Po to właśnie, żeby wyjść z jakichś ewentualnych nałogów, nie zadręczać się. Dlaczego? Dlatego, że z otoczenia idzie do nas 10 kielichów, idzie do nas spełnienie, idzie do nas miłość, tak? Idą do nas uczucie, idzie do nas dobra kasa, jeżeli tego potrzebują niektóre wagi. Więc i może o coś trzeba powalczyć, tak? Może o coś trzeba powalczyć i wyjść z tego stanu. Ale może właśnie, żeby wyjść z tego stanu, niektóre muszą wręcz odpocząć. Więc moja droga wago, też jeszcze raz zachęcam, zauważ, że w otoczeniu ktoś Ci się bardzo mocno przygląda. Nie siedź taka znudzona. Cześć jeszcze raz. Urwało mi film, więc baterię mi urwało, więc bateria mi wysiadła, sorry. Więc jeszcze raz, słuchajcie, no muszę się jeszcze raz nagadać, tak? Karty rozłożyłam, nagadam się jeszcze raz droga wago. Później będę montowała filmik. Więc zaczynamy na to, że nie siedź taka, wracamy do tego, że nie siedź taka znudzona, tak? Dlatego, że ktoś Ci się bacznie przygląda, bardzo pożądliwym okiem. Idzie 10 kielichów, idzie spełnienie. I teraz, moja droga wago, jakbym miała wrócić, bo do tego z początku, do kart początkowych, czyli do naszej królowej buław, tak? Czyli tak, mamy do czego warto dążyć, ano do dwójki kielichów. Tarot mówi, że w lipcu warto dążyć do takiegoż oto stanu. Czyli kochanie, kochany, kochana, jeżeli było z kimś na pieńku, tak? Jeżeli wyrównałaś sobie jakieś rachunki, pokazałaś komu, tak, komuś, gdzie raki zimują, wyrównałaś rachunki, no, czy sobie coś ostro wyjaśniłaś, tak, jako ta królowa buław z początkowych kart, jak to sugerowało, no to mimo wszystko warto jakby dążyć do tej równowagi, tak, również do tej emocjonalnej równowagi, ale też takiej partnerskiej, no, każdorakiej, tak, dlatego, że jeżeli jest win-win, no to tak w stanie dłuższym, tak, no to jest szansa na udaną relację, udane partnerstwo. Natomiast jeżeli jest tylko przez dłuższy czas jedna osoba ten win, zwycięzca, no to co, no Zawsze znajdą się tacy, którzy będą go chcieli ściągnąć z tego piedestału, dlatego warto dążyć do równowagi. Więc jeżeli już komuś tam pazurki pokażesz, kogoś tam sobie podporządkujesz, no to jednakowoż warto później, po krótszym, dłuższym czasie jednak doprowadzić do równowagi emocjonalnej, do miłych relacji, fajnych, do dogadania się, tak? I dążyć do tego takiego, no do fajnych relacji, miłych relacji. To, co mamy pod spodem, no to mamy kapłana. Czyli kapłan powie nam znowuż o takim społecznikowstwie, tak? O wartościach trwałych, o takim porozumieniu duchowym, czyli warto do tego dążyć, tak? Nawet jeżeli jakieś sprawy sobie trzeba wyjaśnić, warto dążyć do pojednań, do takich wyjaśniania sobie, do porozumienia dusz, bym powiedziała nawet, do takiego społecznikostwa, do bycia fair głównie samym ze sobą, tak? Do wierności, bym powiedziała, do wierności, tak? <laughs> No a kapłan nam dokładnie o tym powie. Tu dla niektórych mogą się, nie wiem, czy już to mówiłam w pierwszym filmiku, bo no, mówię, że urwało mi filmik nagle, <clears throat> ale mogą być, słuchajcie, śluby. Mogą być obietnice ślubu, dogadywanie się co do ślubu, ustalenie dat ślubu z powodów ciążowych i to takich z powodu wpadki, tak? Mogą być zaręczyny bądź ustalenie dat zaręczyn z powodu wpadki, tak? Jednakowoż przy tych kartach naprawdę jest bardzo dobry seks. Mogę się pokusić, że z dobrym połączeniem duchowym. Natomiast co robi tutaj ta karta? Jest ona bardzo zadziwiająca, co prawda, już trochę ją wyjaśniłam, ale mimo wszystko nadal mnie nurtuje. No bo w połowie lipca, no chyba że po prostu będzie jakaś chwilowa też u niektórych z Was <clears throat> chwilowe, jakieś takie niedomaganie może Was dopaść, ale zobaczmy, cóż, dlaczego ta czwórka mieczyków nam tutaj. No, nie wiem, czy znawcy tarota wiedzą pewnie, co te karty dwie razem znaczą, więc <laughs> nie wiem, czy mogę to powiedzieć, więc przy tej karcie jeszcze mogłabym <laughs> powiedzieć, dlaczegoż to wyzdrowienie jest tu konieczne, tak? Ale no nie chcę być ordynarna. Może być tu jakaś przerwa w pracy, może być tu jakaś odpoczynek gdzieś na łonie natury powinien być konieczny, koniecznie nawet, tak? Albo no, koniecznie, żeby złapać tą równowagę, ale też no, wskazany był, tak? Krótki odpoczynek gdzieś na łonie natury, regeneracja. Mamy dziewiątkę monet, więc jest to karta natury, tak? Bycie w naturze, ale też karta takiego społecznikostwa, dobrych kontaktów, układania sobie dobrych kontaktów z otoczeniem, więc jakby tutaj ta karta znowu to potwierdza. Karta równowagi sugeruje, że to jest główny temat dla Ciebie w tym miesiącu, droga Wago. No i do czego warto dążyć? Dwa kielichy mówi o dobrym porozumiewaniu się, ale być może warto nabrać sił, właśnie zregenerować te siły, tak? Natomiast znawcy tarota na pewno wiedzą, co te dwie karty znaczą <laughs> razem i po czymś to by było to odpoczywanie tutaj. Okej. Zobaczmy, jakaż to by była karta rada dla wagi. Jakaż to by była karta rada dla wagi na lipiec. Karta rada dla wagi na lipiec. Zobaczmy. Czekajcie, bo ja patrzę. Położyłam kartę, później znowu, bo się oglądam na pieska mojego. Piesku, przestań mi tu hałasować. Na razie nie. Na razie przestań, piesku. To klucza mi piesek. Słuchajcie, karta rada to by była taka, że walcz. Walcz po prostu o siebie, walcz o wszystko, co twoje, tak? Jeżeli wracam do tych kart początkowych teraz, jeżeli trzeba komuś utrzeć nosa, no to, moja droga, walcz. Jeżeli chcesz szukać pracy, walcz, tak? Nie bój się składać, nie wiem, CV, stawać w konkurencję, stawać w konkury, stawać w różne zawody, tak? No, bądź pewna, że wygrasz. Jeżeli chcesz kogoś zdobyć, spokojnie, tak? Masz na to szansę. Walcz o to. Jeżeli, tak jak mówię, chcesz utrzeć komuś nosa, jak najbardziej. Jeżeli chcesz zawalczyć o wyjście z jakichś nałogów, tak? Jak najbardziej o to walcz. Jeżeli chcesz, nie wiem, otrzymać jakąś zapomogę, dotację, nie wiem, cokolwiek, tak? Walcz. Staraj się o to. Nie bój się przegranej, po prostu walcz, tak? Aczkolwiek w połowie miesiąca sprawy się mogą przeciągnąć, jakieśkolwiek. Może być tu krótki Twój odpoczynek przymusowy bądź przymusowy, wymuszony, bądź po prostu Twój zaplanowany. Może być zaplanowany, tak? Bo pod tym jest 10 kielichów, więc też niektórzy ci, co są ewentualnie w ciąży, no to mogą z tego tytułu mieć jakąś przerwę w pracy, ale generalnie może być to też czysto zaplanowany jakiś Twój urlop w celu nabrania sił regeneracji, ale generalnie o cokolwiek byś chciała walczyć, tak, to walcz, nie bój się, trzeba troszeczkę zregenerować sił, ale warto się starać i warto walczyć dla siebie i o swoje szczęście. A pod spodem z drugich kart mamy rycerza buław. Także temat jest na rzeczy. Rzeczywiście ktoś tu Ci się mocno przygląda, ktoś, no bym powiedziała, rozpalony, tak? Ten wzrok naprawdę na Tobie może być palący, bardzo, bardzo. Droga Wago, zobaczmy w takim razie, cóż tutaj Wszechświat by chciał Ci powiedzieć. Na lipiec. Cóż tu Wszechświat chciałby Ci powiedzieć na lipiec? Wdzięczność. Moja droga Wago, wdzięczność. Wszechświat chce, żebyś była wdzięczna. No, szykuje coś tutaj widocznie dla Ciebie.
No, 10 kielichów idzie do Ciebie z otoczenia przy kapłanie, przy karcie karmicznej dwa kieliszeczki z diabłem. No, trzeba być za coś wdzięcznym, tak uznaje Wszechświat. Wyrażaj swoją wdzięczność. Okazywanie wdzięczności innym może być źródłem radości. No, wiesz, może to chodzi o to, że ta królowa buław z tych kart początkowych, no to taka jest kobieta, która raczej chce być podziwiana, niż być komuś za cokolwiek wdzięczna, tak? Więc może jest nawołanie, walcz o swoje, jasne, ale też doceniaj to, co idzie do ciebie dobrego, tak? Dąż do porozumienia się we wszechświecie z bliźnimi, z otoczeniem, z sąsiadami, tak? Poukładaj sobie koło siebie przestrzeń, no i dąż do tej równowagi, ale nie zapomnij o tym, że trzeba być wdzięcznym, tak? Bo żeby się realizować, no to też trzeba mieć innych ludzi wokół siebie i nie wiem, może o to chodzi z tą wdzięcznością. Wago, nie będę już tutaj dywagować, sama sobie to roztrząśnij w swoim serduszku, w swoim umyśle, w swojej duszy. Na dzisiaj to wszystko. Jeżeli wróżba uznasz, Wago, że była w czymś przydatna, to proszę łapki w dół, jeśli nie, no to proszę łapkę w górę, sorry. Jeśli nie, to łapkę w dół. No i co? Rozpowszechniajcie to, udostępniajcie, może komuś też się wróżba przyda. Piszcie w komentarzach, co myślicie na temat takiego rodzaju wróżby. Jeśli ktoś chciałby porady prywatnej, zapraszam serdecznie, kontakt do mnie macie pod moim mailem, pod moim filmem. Słuchajcie, coś zaczęłam się jąkać. Jest coś na rzeczy, nie wiem, może ten diabeł mnie po prostu rozprasza, bo tak się gapi. A ja Wam życzę takiego słońca, takiego żółtego, słonecznego lipca, jak moje dziurawce. Dziurawce. <laughs> Dziurawce, takiego lipca Wam życzę. No i co? Do następnego razu. Cześć, Tarotka.